Piękny miesiąc maj. Biorę do ręki różaniec, by razem z Maryją rozważać tajemnicę jej Syna, Chrystusa. W tym czasie wielkanocnym patrzę na tajemnicę Jego zmartwychwstania i wiem, że ona ma swój początek w Jego misterium miłości do każdego z nas. Jego życie ziemskie, działalność publiczna, Jego tajemnica cierpienia, męki i ukrzyżowanie kończy się niezwykłą tajemnicą zmartwychwstania. Pokazuje, że miłość ofiarna owocuje radością, nadzieją, owocuje niezwykłą przemianą, która dotyka każdego z nas. Dziś w modlitwie różańcowej patrzę na życie Najświętszej Maryi Panny i wiem, że było to życie kobiety z jej ludu. Modliła się, pracowała, chodziła do synagogi. Każdą czynność wykonywała w doskonałej jedności z Jezusem, z tym, któremu oddała całe swoje życie i który za mnie, który za każdego z nas oddał swoje życie i obdarzył każdego z nas radością i nadzieją nowego życia. Kontempluję tajemnice różańcowe, by umocnić moje serce w nadziei i zaufaniu do Pana, który żyje. Maryjo, pomagaj mi nieść modlitwą pomoc światu całemu, braciom i siostrom, którzy potrzebują mojego wołania, wsparcia, mojego błagania za nimi, uwielbiania Twojej miłości, która czeka na mój głos modlitwy za braci.